To ja nie wiem, w jakim świecie wy żyjecie, bo to jest naprawdę tak bardzo potrzebna aplikacja. Hej wszystkim, tu Asia, witajcie na moim kanale, zapraszam Was dzisiaj na nowy filmik. I tak jak już widzicie po tytule, nagrywam dzisiaj dla Was What's on my phone, czyli filmik, o który bardzo wiele z Was mnie już od dłuższego czasu prosiło. E, ja mam iPhone'a siedem, żeby już nie przedłużać, nie będę tutaj już jakoś, wiecie, bardzo o nim opowiadać. E, jeszcze tylko się mnie czasami pytacie, jaką mam pamięć, więc ja mam te sto dwadzieścia osiem giga, czyli tą największą pamięć. E, no i, i co? I jak na razie też często się mnie pytacie właśnie na Instagramie, bo oczywiście komentarze pod filmami nadal nie mam, nie wiem z jakiego powodu, naprawdę ja nie jestem w stanie z tym nic zrobić. Ja tam staram się właśnie w wiadomościach prywatnych na wszystko e, odpowiadać, więc tam możecie do mnie pisać. Oczywiście zawsze Instagram jest w opisie pod filmem. E, no i co? W każdym razie pytacie się bardzo często, jak sprawdza mi się ten telefon i jestem z niego naprawdę zadowolona. W sensie ja bardzo chciałam iPhone'a, żeby zobaczyć, czy jest takie rzeczywiście wow, że jest taki wielki przeskok pomiędzy Androidem a, a właśnie iOS-em i chciałam po prostu zobaczyć, czy, czy rzeczywiście będzie takie wow i przede wszystkim chciałam też mieć lepszą jakość zdjęć. E, jeśli chodzi o case'y, to nie będzie żadnego case collection, bo, bo praktycznie mam tylko tego jednego case'a i on jest taki zwykły z Sinsaya. Ja jakoś, nie wiem, miałam kupić już dawno sobie case'y i właśnie niedługo zamówię sobie, naprawdę obiecuję Wam, zamówię sobie case'y na gdzieś albo na AliExpress, albo na Allegro, albo po prostu sobie kupię case'a, bo po prostu już ten też mi się znudził i też już nie mogę na niego patrzeć. Tak, e, ja Wam dzisiaj pokażę wszystko, co na nim jest. E, głównie ze względu na to, że po prostu dużo osób mnie prosiło, ale od razu uprzedzam, że nie ma tutaj nic niesamowitego. Ja myślę, że większość z nich to są takie naprawdę podstawowe aplikacje. E, to jest moja strona, no tak, taka wiecie, pierwsza tak jakby. Ogólnie to sobie zdaję sprawę z tego, że ja spędzam dużo za wiele czasu na telefonie i teraz akurat te dwie godziny to nie są przerażające, ale czasami te wyniki naprawdę potrafią być przerażające, więc no tak, po prostu, po prostu to wiem, że powinnam czasem się trochę ogarniać, ale dobra, to nie o tym ten film. I przechodzimy już do tej takiej, teraz już serio, głównej strony i tutaj, dobra, może dla niektórych może się wydawać, że te moje ogólnie dwie strony są takim wielkim, jednym wielkim same-, zamętem i bałaganem, ale to jest tak posegregowane, że ja się po prostu umiem w tym połapać i to jest dla mnie szybkie, proste i przyjemne, e, więc okej. Zacznijmy od pierwszego katalogu, czyli oczywiście social media. E, zawsze macie je wszystkie w opisie, oprócz TikToka, bo na TikToku mam konto, ale po prostu nic tam nie nagrywam. Generalnie to tak dawno, ogólnie bardzo rzadko wchodzę na TikToka, czasami jak już mi się tak naprawdę nudzi. Co prawda mam tutaj stare TikToki, i, ale one nigdy już nie ujrzą więcej światła dziennego, bo już mm, dla mnie po prostu TikTok to już jest coś, co, co... Nie, nie lubię TikToka, okej? Po prostu to, nie lubię TikToka i nie, nie zamierzam już tam więcej nagrywać. Nawet mnie nie namawiajcie, żebym porzuciła TikToka, bo, bo nie zamierzam. Po prostu moje TikToki, było ich niewiele, bo chyba tylko trzy czy cztery i to były niewypały wielkie.
Instagram oczywiście zapraszam serdecznie. E, tutaj macie asia kropka life dziesięć. Co tam dalej? Messenger, wiadomo, Facebook, dodaję do znajomych tylko rzeczywiście znajomych, tak samo jak na Instagrama prywatnego dla znajomych, dodaję tylko znajomych, bo też są, się zdarzają osoby, które natrętnie wysyłają mi wiadomości tam i chcą się tam dostać, ale no tak jak sama nazwa brzmi, to jest dla znajomych, dodaję tylko znajomych, tak samo jak na Facebooku dodaję ludzi, których rzeczywiście znam, serio, serio znam. E, Snapchat. Realnie to na Snapie y, ja już dawno nic nie wstawiam tak dla Was na story, bo jakby Instagram to, wiecie, sprawił, że wszystko to jest teraz na Instastory Wam po prostu nagrywam, jak chcę coś powiedzieć, a na Snapie ja już tylko praktycznie mm, ze znajomymi się komunikuję, więc no, możecie sobie zobaczyć tutaj samych siebie w każdym razie. Narzędzia. Dyktafon, kompas, miarka, kalkulator to są wszystkie te takie jakby czarne, takie podstawowe rzeczy. Kolejny katalog jest to aplikacje biurowe i w sumie ten portfel powinien być chyba raczej tam, ale ten portfel w ogóle do niczego jest nieprzydatny, ale nie można go usunąć, jak widzicie, z tego co wiem. A więc po prostu sobie siedzi. Ale mam tutaj kalendarz, notatki, zegar, przypomnienia i właśnie ten portfel, więc ym, no, taka ogólnie podstawowa aplikacja, nie będę się tutaj za nimi, nad nimi rozwodzić. E, kolejny katalog to są zdjęcia. I tutaj mam aplikację do przerabiania zdjęć. Ja najczęściej, e, praktycznie moją ulubioną aplikacją jest PicsArt, e, czyli to, co widzicie tutaj pierwsze, takie fioletowo-różowe. I to jest aplikacja, którą naprawdę Wam polecam, bo tam można zrobić dużo fajnych rzeczy i tam są takie podstawowe funkcje, które mi wystarczają. Ja się za bardzo nie bawię ze zdjęciami, szczerze mówiąc. Ja jak robię zdjęcie, to najczęściej mm, wrzucam Wam je w takiej postaci na Instagrama, e, zmieniam tylko jasność, czasami dam jakiś filtr, prawie mm, najczęściej daję kontrast. Właśnie kontrast i jasność sobie zmieniam, a tak to nie bawię się z nimi, nie lubię tak przerabiać zdjęć, żeby wyglądały totalnie inaczej niż wcześniej, bo no bo po prostu no zwykle to jest mi niepotrzebne, ale jak coś, albo robię miniaturki, właśnie w PicsArcie robię miniaturki, bo też jest dużo pytań, e, ale to też tam różnie, jak chcę jakiś inny efekt, to sobie wchodzę w inną aplikację, ale najczęściej właśnie wszystkie miniaturki w PicsArcie. I mam tu jeszcze Moldiv i z tego praktycznie w ogóle nie korzystam. Mm, Color Story to jest bardzo fajne, bo takie też podstawowe rzeczy w Lightroomie e, to jasność i jakieś tam też się można tak pobawić, ale to ja raczej, e, raczej rzadko z tego korzystam. I Mate tutaj ładne kolaże bardzo można zrobić. E, więc to w sumie tak, to są apki bardzo spoko, ale mówię, moja ulubiona PicsArt i gdybym miała wybrać jedną, to, to właśnie przy niej bym została. E, dalej mamy katalog YouTube i pewnie się dziwicie, czemu tutaj mam W P Pocztę, ale to jest właściwie dla mnie aplikacja, która jest połączona dla mnie z YouTube'em, bo ja tam praktycznie no tylko odpowiadam na maile, wiecie, współpracowe, takie biznesowe, y, jeśli chodzi o YouTube'a, więc po prostu, mm, no dlatego jest po prostu tutaj w tym katalogu. Jak mi się przypomni, że powinnam ogarnąć coś związanego z YouTube'em, to wchodzę sobie w ten katalog. E, no i mam tutaj oczywiście normalnego YouTube'a, mam YouTube Studio, czyli aplikację dla twórców, dla YouTuberów, gdzie tutaj sprawdzamy jakieś, wiecie, e, statystyki różne.
E, no i właśnie W P, poczta. E, oczywiście moją pocztę też macie zawsze w opisie pod filmem. E, ale jak macie jakieś takie, wiecie, pytanka, coś takiego, to zawsze na Instagramie. Ja tak raczej na, na mailu do mnie nie piszcie o takie, o takie rzeczy. E, no i YouTube Music, no to tam muzyczka, ale to raczej rzadko też z tego korzystam. Mm, nawigacja, mamy Google Maps, czyli moją naprawdę ukochaną aplikację. Ja bez tej aplikacji bym, e, naprawdę się zgubiła. Ja bym bez niej, e, nie dotarła do domu wielokrotnie w moim życiu. E, więc to jest cudo. Ja wiem, że ona może nie jest do końca dokładna, nie jest jakaś idealna, ale m-, ja z nią się jeszcze nigdy nie zgubiłam, tak serio, więc, y, ona mi po prostu zawsze pomaga, okej? No i mapy. No i tak, to tyle. I teraz myślę, że najbardziej bogaty katalog, e, w moim telefonie, czyli zakupy. Kto by się spodziewał? Ja wcale nie lubię zakupów, nie, w ogóle, w ogóle nie chodzę na nie ciągle. W ogóle. No ale oczywiście mamy Rossmann, mój ukochany sklep. Serio, ja w Rossmannie jestem dość często i ogólnie to, no to ta aplikacja jest bardzo przydatna. Po prostu tu widzę jakieś promocje, tu mogę sobie dawać do katalogów. No dzięki tej aplikacji też są, wiecie, kody, nie kody rabatowe, tylko są po prostu potem promocje, jak jest to minus pięćdziesiąt czy tam czterdzieści, coś takiego procent, więc to, to się przydaje. No, kto nie ma Rossmanna na telefonie z dziewczyn? No proszę Was. Okej, trochę się zmieniło ustawienie. E, teraz Zalando. E, no i na Zalando bardzo fajne rzeczy można znaleźć. E, tutaj lubię sobie poprzeglądać. Aha, dobra, nie mam teraz internetu, ale można sobie poprzeglądać różne tam, wiecie, takie znane firmy dosyć. E, i tam są czasami fajne promocje. Ja nawet jak nie potrzebuję nic kupić, to sobie tak czasami lubię wejść i popatrzeć, co mi się po prostu podoba, a co nie. E-obuwie, no to wiadomo, buciki też czasami sobie lubię poprzeglądać, nawet jak nie mam w planach nic kupić, to tutaj wiecie, tak jak się nudzę, to sobie czasem wejdę. Hebe, no to wiadomo, tak jak Rossmann, tutaj sprawdzam, co jest na promocji, co fajnego jest nowego i tak dalej, i tak dalej. E, Zaful, to tutaj są jakieś ciuszki, to jest chińska stronka, ja do tego nawet nigdy nic nie kupowałam, ale jakoś jak sobie kiedyś pobrałam i tak to sobie jest. Bershka, to też rzadko w sumie przeglądałam te, te właśnie ciuchowe rzeczy. Właśnie wolę sobie przeglądać kosmetyki, ale bo jakoś ciuchy to wiecie, ja wolę ciuchy iść do sieciówki i zobaczyć je na żywo. No ale mam tutaj Bershkę i Zaful i tak, H and M chyba kiedyś miałam, ale nie wiem, gdzie ono zniknęło. AliExpress, e, i Allegro. Więc to są takie zakupki, takie must have, e, po prostu fajne aplikacje, przydatne. Kolejny folder jest to nauka angielskiego, dokładnie, wiecie, bo jestem taka pilna uczennica, że tak się uczę angielskiego. No i co, moi drodzy, mamy tutaj Busuu i to jest chyba z tego, co pamiętam, aplikacja taka, którą ja kiedyś pobrałam, bo się wyświetliła w jakiejś tam, nawet nie mam tu konta. To było, w-, z tego, co mi się kojarzy, to jest to coś takiego, że wyświetla Wam się zawsze nowe słówko, jak się logujecie, jakby jak odblokowujecie telefon. Ale nie wiem, czy to jest to. Może liczę na to, że kiedyś jak mi się będzie nudzić, to zamiast przeglądać jakieś głupie sklepy i patrzeć, jakie nowe buty są, których sobie i tak nie kupię, to może kiedyś wejdę w to i będę się uczyć angielskiego. No, Może pozostaje taka nadzieja, zobaczymy, może to się kiedyś uda. Następna aplikacja jest to Duolingo i to jest akurat bardzo fajna aplikacja, z której ja serio korzystałam, tak serio korzystałam kiedyś? <laughs> Już teraz nie, jak widzicie, tutaj już dawno wszystko wymarniało. Ale, aha, no to są jakby rzeczy, które mam zrobione. I tutaj takich podstawowych rzeczy możecie się uczyć, takich naprawdę podstawowych jakichś słówek. Dalej mamy tłumacz Google, no to wiadomo, to jest... Niby ten tłumacz jest taki niedokładny i taki beznadziejny, ale ja z niego często korzystam. Po prostu on mi się jakoś tak przydaje, wiecie. Zapomnicie jakiegoś słowa albo coś, albo piszę jakiegoś maila na angielski e, i po prostu potrzebuję coś sobie szybko sprawdzić, jak coś jest, jak coś się pisze. No to, to jest idealna, szybka aplikacja. No i Quizlet to tutaj można sobie porobić po prostu mm, fiszki. I ja tutaj też, e, jak widzicie, robiłam sobie jakiś hiszpański, yy, ubranka z hiszpańskiego, to w ogóle jeszcze w tym roku z tego nie korzystałam. Ale mm, no można zrobić fiszki, można potem się ich uczyć, można je ćwiczyć, jakiś test sobie tutaj z nich zrobić. E, to jest aplikacja, którą Wam naprawdę polecam, bo ona jest przydatna. Ja się dzięki niej naprawdę szybko uczyłam słówek. E, dalej mamy folder muzyka. Mam tutaj SoundClouda i ja z tej aplikacji w sumie tak niezbyt często korzystam. Z Spotify też prawie w ogóle, czy ja w ogóle jestem zalogowana? Nie, mam go tak dla zasady chyba. Nie, w sensie nawet nie mam tego, wiecie, Spotify'a Premium, więc jakby nie chcę się po prostu za to płacić. Wolę sobie już zgrać muzykę normalnie. I właśnie korzystam z katalogu muzyka i tutaj mam już, wiecie, moje utwory, w sensie, no te piosenki, piosenki, które ja sobie sama zgrałam. Dalej mamy pogodę, no to tutaj wiadomo, sprawdzę sobie, jaka pogoda, to jest dość przydatne, myślę. E, dalej ustawienia, wiadomo, e, FaceTime, no to tak w dupę jest, ale dobra, no jest sobie. Netflix to jest przepiękna aplikacja, którą kocham całym sercem. Um, I tak, jak nie macie internetu, to ja od razu Was przerzucę do pobrane pliki, ale ja sobie włączę Wi-Fi i pokażę Wam może, co ja tutaj oglądam. Ok, więc teraz zobaczymy sobie tutaj moją listę, więc na początku Riverdale e, oglądam co czwartek, jestem na bieżąco ze wszystkimi odcinkami, kocham ten serial, kocham, kocham, kocham. Miłość pod jednym dachem to mam zamiar obejrzeć. Lucyfera niby też miałam zamiar, ale to się raczej nie uda. Stranger Things oglądałam e, kawałek pierwszego sezonu i tak średnio mi się to spodobało, tak naprawdę. No wiem, że wszyscy się tym zachwycają i to uwielbiają, ale jakoś tak średnio po prostu. Dobre miejsce zamierzam obejrzeć. Gossip Girl oglądałam, ale jakoś mnie nie wciągnęło. W sensie nie całe obejrzałam, bo dalej mi się nie chciało. Greenhouse Academy jest to tak świetny serial, a o nim się tak bardzo nie mówi, że aż nie wiem, jak to się stało, ale on jest naprawdę, on jest krótki, możecie to obejrzeć bardzo szybko, bo jak widzicie, odcineczki mają po dwadzieścia minut i to jest tak wciągające, że jak zaczniecie, to już, to już nie skończycie po prostu. Insatiable, ja nawet tego dobrze nie powiem, więc nawet się nie będę starać, po prostu tak jak się pisze, wam powiem. I to jest też bardzo fajny serial, taki zabawny, a resztę to już tam nawet nie. Love Alarm oglądałam, Dziennik Bridget Jones, to też jest super.
trzynaście powodów, to wiadomo jest, to jest bardzo fajny serial. Na pewno nadrobię. Dobra, lecimy dalej. mBank, jak dojadę, no to wiadomo, chyba nie muszę tłumaczyć, bardzo przydatna aplikacja. Zdjęcia. Dalej mamy App Store, wiadomo, do ściągania aplikacji. E, internet, Librus to jest, no, y, ocenki po prostu. Tam mi ze szkoły wpadają jakieś uwagi, wszystko, nieobecności tam mogę zobaczyć. Nie mam żadnych uwag jeszcze. Nieobecności mam wszystkie usprawiedliwione, więc wiecie, jestem pilna uczennica po prostu, tak? E, ocenki mam bardzo spoko, bo też się... Mm, mogę Wam pokazać niektóre. <laughs> Niektóre. Ale naprawdę dobrze mi idzie, serio. Tak, z matmy mam... Z matmy mam śmieszną ocenę, bo mam wszystkie możliwe oceny z matmy już. Mam jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę. Tylko szóstki nie mam, bo to jest nieosiągalne w moim przypadku. E, no zobaczymy, co mi pani postawi na koniec. E, ale no nie jest źle, naprawdę moje oceny i jestem z nich zadowolona. Okej, może wy byście nie byli, ale ja jestem po prostu. E, aparat i Photomath, czyli Jezu, jak nie macie Photomath, to, to ja nie wiem, w jakim świecie wy żyjecie, bo to jest naprawdę tak bardzo potrzebna aplikacja, że ja bym bez niej umarła. To jest... Dlatego to jest tutaj właśnie na tej głównej stronie, bo jakby na tej pierwszej stronie, na tej tu, mam takie aplikacje, takie, z których korzystam po prostu na co dzień i one są mi potrzebne. Takie bardzo podstawowe, takie must have po prostu. E, natomiast na tej drugiej tutaj, do której za chwilę przejdziemy, mam takie, no, są sobie, bo nie mam co z nim zrobić, ale już bez, po prostu niezbyt są mi potrzebne. Mm, ale Photomath to jest y, aplikacja, myślę, że każdy to wie i nie wiem, po co to mówię, ale jakby po prostu robicie sobie zdjęcie, skanujecie sobie przykład z matematyki i y, to Wam rozwiązuje i tłumaczy, jak to zrobić. To jest dobre, jak ja się uczę na kartkówkę i robię sobie, rozwiązuję sama przykłady i na przykład nie wiem, jak coś zrobić, albo widzę, że wyszedł mi jakiś dziwny wynik. To sobie sprawdzam, patrzę, jak to zrobić, gdzie zrobiłam błąd i to jest świetna, świetna, świetna aplikacja. Podcast, lokalizator, pliki, T V, to już są takie na drugiej stronie, te, które w ogóle prawie nigdy tutaj nie wchodzę. iTunes, Flo, no to wiadomo, dziewczyny wiedzą po co, jak, no i wiadomo. Episode to jest super aplikacja, to jest gra, w ogóle, która jest tutaj już od bardzo dawna. No i kiedyś miałam fazę właśnie na to, grałam sobie, to jest, polega na tym, że tam jesteście taką dziewczyną i robicie sobie historię, e, tworzycie sobie historyjkę po prostu o niej i potem no po prostu decydujecie, jak toczą się jej dalsze losy. Ale już przestałam jakoś dawno w to grać, <laughs> naprawdę dawno. E, Skanerka to jest aplikacja, którą skanujecie sobie produkt, e, jakby ten kod kreskowy produktu, nie wiem, rozglądam się, na czym wam to pokazać, ale no po prostu wam wyjaśnię. Skanujecie sobie kod kreskowy danego produktu i skanerka Wam pokazuje, czy są tutaj dobre składniki, czy może właśnie wszystkie są zaznaczone na czerwono te złe. No i pokazuje, ile mają procent właśnie naturalnych, a ile, ile negatywnych. Tushama to jest właśnie aplikacja do zamawiania jedzenia. Player jest, no wiadomo, tutaj oglądałam czasami dziewiętnaście plus.
E, zdrowie, to jest po prostu aplikacja w iPhone'ie. Evernote to jest e, jakieś tam przypominajki, notatki tutaj możecie sobie robić. To jest ogólnie pomocne, ale ja raczej z tego rzadko korzystam, bo ja wolę mieć takie przypominajki, notatki raczej właśnie na papierze po prostu, mm, przyklejone gdzieś tam przy biurku. Ostatnia już aplikacja są to wiadomości i tutaj są e, wiadomości Google, bo ja rozszerzam W O S. I ja muszę wiedzieć wszystkie takie rzeczy podstawowe, po prostu muszę znać. W stylu polityczne po prostu, co się dzieje w świecie. E, powinnam to czytać regularnie. Wręcz codziennie powinnam to czytać. A czytam to tylko przed W O S-em, żeby coś umieć i to trochę za rzadko i ja jakby... Dobra, ale, ale mam to, żeby czytać i, i będę się starać naprawdę to czytać. I teraz tak. E, no i to jest koniec już, tak? Na dole mam oczywiście kontakty, telefon, wiadomości, internet i to, to jest naprawdę tyle, to jest koniec tego wszystkiego. A m-, moją tapetę jeszcze tutaj widzicie. Na tej tapecie mam, e, takie bardzo ważne dla mnie osoby ogólnie. Cudowne osoby. A na ekranie blokady mam zdjęcie z moją, e, nową klasą. Też z mega fajnymi osobami. Jeśli są komentarze, to możecie mi pisać w komentarzach, jakie są Wasze ulubione aplikacje. Może jeszcze jakieś fajne macie mi do polecenia, których tutaj nie wspominałam, to piszcie, a jak nie ma komentarzy, to na Instagramie, raczej ich nie ma, więc raczej na Instagramie. E, no i co, widzimy się już za, za tydzień w nowym filmiku na moim kanale i będą to, uwaga, uwaga, vlogmasy, więc mam nadzieję, że się cieszycie tak samo jak ja. E, i mam nadzieję, że będziecie ze mną i będziecie oglądać. Nie codziennie, tylko co trzy cztery dni, czyli będą około dwa razy w tygodniu filmiki, więc to i tak będzie dla mnie duże wyzwanie i będę tam z Wami otwierać kalendarz adwentowy, będę Wam pokazywać różne takie fajne rzeczy. Mam nadzieję, że te filmy Wam się spodobają, więc nie mogę się doczekać. Widzimy się za tydzień właśnie w pierwszym takim filmiku. Buziaczki, pa pa!